Yo, yo, siema, witam! Więc w tym filmiku zrobimy małe podsumowanie moich live tradingów, które trwają już od e, kwietnia. Czas najwyższy dać jakieś tam pewne wnioski, podsumowanie, no i oczywiście pokazać te rezultaty. E, ja tu sobie zrobiłem taką ściągę, o czym chciałbym mówić. Pierwszy punkt e, istotny. Zmiana strategii miała miejsce dwa razy na tym jednym challenge'u na F T M O. Przypominam, że to jest challenge na dziesięć tysięcy dolarów. Ja nie będę tu podawał warunków, jakie są, bo myślę, że każdy się orientuje, jeżeli siedzi w prop tradingu, wie, o co chodzi. Na początku no troszkę tam szliśmy do przodu, potem zaczęliśmy spadać. To pierwsza strategia polegała na tym, że trochę gridowałem, trochę piramidowałem, były szerokie stop lossy, no i chuj z tego wychodził. Potem jakoś po... Teraz tu nie chcę skłamać. O, po dziewiątego czerwca zmieniłem strategię. Szło chujowo, potem troszkę odbiłem, potem znowu słabo, mimo że przy tej nowej strategii robiłem podwójne piramidy. Dopiero potem ładnie się to odbiłem, ładnie złapałem, yy, trzymałem tak długo, aż tam kolorek się na świecach zmieni, czy tam dojdziemy do jakiegoś ważnego technicznego poziomu, a potem znowu ostry, ostry wpierdol, ostry wpierdol, mocny, wszystko to jest na live'ach. E, potem stwierdziłem, dobra, nie idzie to piramidowanie, zawracają. No to znowu stwierdziłem, dobra, będziemy robić pojedyncze pozycje, proste, na pullbackach, zawrotki zgodne z trendem. Yy, no i zacząłem tak się kręcić w kółko, to od dwóch tygodni tak gdzieś robię, tak kręcę się, kręcę, kręcę i U S A mnie wyruchało dwa ostatnie dni. No i tak to wygląda, jak wygląda. Póki co jestem na minus pięć, prawie sześć procent na minusie, no to nie jest jakaś tam, nie jest to jakaś tam, jak to się mówi, tragedia. Mm, bo jeszcze mam tutaj trochę, że tak powiem, przestrzeni, jeszcze trochę tego buforu jest. Ale nie będę ukrywał, że no, mam różne myśli, że może znowu zmienić, coś pokombinować. To kombinowanie to jest dosyć moja duża wada. Ja mam taki typowy shiny object syndrome, czyli po prostu ciągłe szukanie jakichś nowych rozwiązań, kolejna jakaś błyskotka ciekawa do sprawdzenia i niestety to się odbija na tym koncie. No i trochę jestem wkurzony, bo mimo trzymania się takich podstawowych reguł, R R dodatnie, prowadzenie, trading stopy, no to niestety no, no, no nie idzie to. I teraz tak, dlaczego nie idzie? Punkt drugi, backtest a live. I tu się pojawia frustracja, bo na, back, na, na backtestach to wszystko wygląda pięknie. Ja uzyskałem średnio po chyba osiemset trade'ów z próbki robiłem. Ehm, uzyskałem pięćdziesiąt sześć procent win rate'u przy średnim R R jeden osiem. To jest dosyć duży edge, jakby sobie to policzyć. Bardzo fajny.
No ale no cóż, no na, na backteście to wiadomo, można trafić fajny moment, fajny okres i wtedy mamy overfitting tak zwany, nie? Więc dlatego staram się robić backtesty na dwóch różnych instrumentach, instrumentach w dwóch, dwóch różnych okresach czasu, rano, po południu, tak to mieszać, żebym nie trafił na jakiś duży trend, który po prostu zakłamuje, nie? Wtedy właśnie overfitting i to wszystko tak ładnie wygląda. Um, to jest pierwsza sprawa. Um, druga sprawa, no wiadomo, że tam tak nie zauważasz jakichś lose streaków, czyli kilku strat pod rząd, bo to wszystko szybko idzie. Chociaż nieraz miałem tak, że nawet przy backtestach się trochę wkurwiałem, że to było pięć pod rząd, sześć, siedem. No na więcej tam było chyba osiem pod rząd, nie? Na live tradingu szczerze pod rząd tyle nawet nie miałem. Miałem mniej, no ale co z tego, jak była jedna wygrana, trzy stratne, jedna wygrana, cztery stratne, dwie wygrane, trzy stratne. Wiecie, o co chodzi. Są takie ciągi. No. Więc to zjawisko odchylenia pojawia się na live tradingu, które nie ma miejsca w backteście. I odchylenia to po prostu błędy techniczne, jak na przykład, nie wiem, źle ustawiony stop loss za szybko, jakiś slippage się może pojawić, spóźnienie wejścia właśnie przez ten slippage, jakiś przeskok może być, tak? A, poprzez przez zmniejszenie y, płynności. Odwrotna pozycja, raz byłem zmęczony i zamiast zrobić buy, zrobiłem sell, czy tam odwrotnie, no to, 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 to w ogóle masakra. Ale raz tak miałem. Nie zwracanie uwagi na wydarzenia, na przykład ostatnio na przemowę Trumpa, która trwała długo, ja myślałem, że już koniec, bo nawet oczywiście tego nie sprawdziłem. Kolega mi tutaj przypomniał o tym. Pozdrawiam serdecznie Byniola, bo tu trochę dyskutujemy, e, więc trzeba się spierać. E, no i to też powodowało, że no łapałem ciągle jakieś małe konsolidacje, które mi ucinały moje stop lossy, które zresztą są wąskie. E, też nie zwróciłem uwagi na otwarcie rynku dzisiaj rano. E, jakiś tam wniosek wyciągnąłem przy U S A, lepiej poczekać te pół godziny od otwarcia, bo te pierwsze świece to jest masakra i nie wiedzą, w którą stronę chcą iść. No i <laughs> oczywiście pojawiają się błędy psychologiczne, no bo wykresu sobie nie cofniesz jak na backteście. Typu FOMO, czyli łapanie na siłę zbyt płytkich pullbacków na przykład, które nawet nie styknęły mojej szybszej średniej. Pojawia się overtrading, tak, więcej otwieram tego niż zakładałem. Um, tak, to już mówiłem. No i właśnie trzeci taki wniosek, większa ilość czasu przy wykresach nie równa się lepszy trading. To niestety tak nie jest, ponieważ pojawia się większa przestrzeń na błędy przeróżne. I <laughs> w ogóle pojawia się też dużo czasu na kombinacje. Także no nie polecam siedzieć zbyt długo. Ustalić sobie, nie wiem, trzy straty na dzień, czy tam trzy straty na sesję ee, i maksymalnie dwie godziny siedzieć, więcej nie.
E, czwarty punkt, uproszczenie strategii. Niedawno, więc próbka za mała, no to to, co tutaj wam mówiłem, nie mogę z tego jeszcze jakichś wniosków wyciągnąć. Chciałem ją maksymalnie uprościć za, za poradą właśnie kolegi z Discorda, że po prostu jedna pozycja bez piramidowania przy sensownych, dobrych setupach, takich A plus, przy głębszych pullbackach w trendzie. No muszę sobie wydrukować dokładniejszą checklistę, bo też czasem zapomnę spojrzeć na te newsy. To jest punkt piąty i punkt szósty, o nie zmieniłem na szósty. Jeżeli uwalę, uwalę, to kolejny challenge będzie no, na innej strategii i będę starał się modelować tradera Toma. Nie kopiować, tylko modelować. I tam wykres będzie właściwie czysty, czysty price action. No ale to mówię, to jest znowu przeskok o sto osiemdziesiąt stopni w ogóle w inną stronę i póki co jeszcze będę o to konto walczył, co tu jest tą metodą, którą teraz stosuję, nie będę już jej zmienił. Jak, jak uwalę, to uwalę i będziemy dalej kombinować. Dopiero wtedy będziemy kombinować. O. No i widzicie, znowu mam tą potrzebę wewnętrzną, nie? To mnie, to mnie gubi. No i ta moja niecierpliwość też mnie gubi, kurwuje czasem ostro na tych <laughs> live'ach. No ale ja nie mam zamiaru nic ukrywać. Inni to robią z siebie świętych, nie? Nie mam zamiaru nic ukrywać. No taki jestem, wkurzam się, ale staram się trzymać założeń. Teraz przynajmniej. <laughs> Dobra. No to chyba wszystko. Jeżeli chodzi o Trader Tom, to jest Tom Hougaard, który napisał książkę. Ja tą książkę polecam jeszcze raz, po raz chyba piąty ją polecam. Tom, o. Wygrywają ci, którzy potrafią przegrywać. Tom Hougaard, to jego kanał na YouTube, to jest Trader Tom. On robi tam te live'y swoje, można tam je sobie no, obejrzeć, przeanalizować, wyciągnąć wnioski. No i tyle. Dobra. Mój rachunek z sumienia się skończył. Dziękuję, pozdrawiam, siema.